W garnku rozpuszczamy masło. Jak się zacznie pienić, dodajemy posiekaną cebulkę i przesmażamy trzy cztery minuty. Następnie dodajemy pokrojoną w kostkę dynię. Doprawiamy gałką muszkatułową i na małym ogniu dusimy około czterdziestu pięciu minut. Makaron gotujemy al dente w osolonej wodzie z dodatkiem oliwy. Przed odcedzeniem odlewamy około trzy czwarte szklanki wody. Następnie do uduszonej dyni dodajemy śmietanę, starty ser, pozostawiamy trochę do posypania na sam koniec. Podgrzewamy, stale mieszając. Jak sos jest za gęsty, rozprowadzamy go wodą pozostawioną z gotowania makaronu. Doprawiamy wedle uznania solą i pieprzem. Podajemy z makaronem posypaną resztą sera oraz natką pietruszki. I gotowe! Smacznego!